Dzień dobry, kochani. Dzień dobry. Witajcie, witajcie w poniedziałek i jak co poniedziałek będziemy głosić dobre wieści. Mam nadzieję, że tamten tydzień upłynął Wam pod znakiem właśnie tego wszystkiego, co najlepsze do Was płynęło i było przed Wami. Więc jeśli ktoś chce się podzielić tym, że faktycznie tak było, dajcie znać w komentarzu, bo to też dla mnie jest taki mały znak, że warto to robić i warto wspierać ludzi w taki sposób. A dzisiaj zobaczymy, co przyniesie nam cały tydzień, bo mamy już końcówkę, tak? Końcówkę miesiąca i zobaczymy, na czym się skupić. To jeszcze raz powtórzę dla tych, którzy gdzieś słuchają to pierwszy raz. To są tak zwane karty wsparcia, tak zwany mały horoskop pomocowy, wsparciowy, który zwraca uwagę na to, na co patrzeć, w którą stronę patrzeć, nie co się wydarzy, bo to też zależy od nas po części, jakiejś mniejszej lub większej, ale warto, żebyśmy też zauważali pewne rzeczy, których czasem nie zauważamy, bo jesteśmy zabiegani, bo jesteśmy, nie wiem, zajęci czymś, albo mamy po prostu odwróconą głowę w drugą stronę. A to, co dzisiaj powiem, to będzie taki mała podpowiedź waszemu umysłowi, żeby zwracał na coś szczególniejszą uwagę, po to, żeby było wam lepiej, no bo tak jak i moja intencja jest tego, żeby było wam cudownie, lekko, żeby wszystko szło gładko, tak i te karty, i te podpowiedzi, które dostajecie, też w tym celu są, mimo że czasem nie są łatwe. Nie są łatwe do wypowiedzenia, nie są łatwe do zauważenia, ale są po to, żeby było wam lepiej. No i tak przy poniedziałku właśnie temu, w myśl tej motywacji, którą przerobiliśmy wczoraj, więc jeśli ktoś nie obejrzał filmiku, to zapraszam do filmu z wczoraj o motywacji, który okazał się naprawdę dość ciekawym. Tak nasz umysł też tego potrzebuje i nasza dusza do spełnienia, i ciało do wykonania, czyli ta motywacja i spełnienie dla ducha. Kochani, zobaczymy, co dzisiaj ciekawego. Zaczniemy od kart wsparcia. To są karty autorskie, jeśli ktoś ma ochotę je pobrać, to link jest w komentarzu. Będziecie mogli, one są kompletnie darmowe, możecie sobie je wydrukować i korzystać z nich na co dzień, zadając sobie podstawowe pytania. Może to nie jest, no, chociaż nie próbowałem do takich bardziej skomplikowanych rozkładów, Ale do takiej codziennego wsparcia, dlatego też one się tak nazywają, bo dają dość fajne wsparcie i pozwalają zauważyć pewne rzeczy z innej strony. Ale zaczynamy od nich. Jaki będzie ten tydzień, na co mamy zwracać uwagę? Zobaczmy. Zobaczmy. No pięknie, pięknie. Przed chwilą też robiłem czytanie i też wyszła ta sama karta. Więc kreacja. Ten tydzień, mimo że to jest koniec miesiąca, coś się, nie wiem, kończy, to i tak, i tak to jest w porównaniu do poprzedniego tygodnia, że najlepsze to wszystko, najlepsze jest przed tobą, tak teraz z tym najlepszym, co mamy, mamy kreować. I tu jest napisane znowu, działaj, ile można czekać. Więc jeśli chcesz się zmotywować na tyle, to wytłumacz swojemu umysłowi, jakie korzyści z tego płyną. Albo jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to poproś kogoś na początku, żeby to za ciebie zrobił. I ta kreacja, te otwarcie tego pozwoli ci zauważyć wiele rzeczy z innej strony również, ale i pozwoli stworzyć nowe rzeczy, które są piękne. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty. I powtórzę jeszcze raz to, co tutaj jest napisane. Działaj. Ile można czekać? Ile można czekać? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie i zróbcie coś z tym. Zróbcie coś z tym, nawet mały krok, nagradzając się za to i doceniając siebie i innych. Ta kreacja jest wtedy nieograniczona, bo otwierają się wszystkie drzwi, poszerza się horyzont i potrafimy działać w różnych płaszczyznach, nawet w tym samym czasie, powiedziałbym. Więc kreacja, działajcie, ile można czekać. Dopowiedzmy tą kartę, zobaczmy, co jeszcze prócz tego. Co jeszcze prócz tego warto zauważyć. No, to jest fajne i to jest w myśl tego, co powiedziałem o motywacji. Potrzebujesz uziemienia. Uziemienia, ale nie, że nie wiem, chodzimy z kablami uziemionymi do ziemi. Bardziej chodzi o to, że <clears throat> praca z energią jest fajna. Praca z energią daje bardzo dużo możliwości i otwiera kreację, ale do momentu, w którym nie zrobimy nic tu na ziemi, czyli nie zaczniemy działać jako właśnie, bo nie bez powodu to słowo kreacja jest połączone z działaniem.
Bo ta kreacja wytworzona u góry ma się przenieść na nasz świat fizyczny, czyli na świat materialny. Więc te uziemienie, które jest, to oznacza tylko tyle, żeby nasz umysł zaczął pracować właśnie w tym kierunku, w którym my prowadzimy energię. I zobaczcie, poczujcie sobie nawet, jakby to było, gdybyśmy kierowali tak, kreując tak samo energię, którą możemy zrobić w każdy sposób, żebyśmy tak samo, może nie nakręcali nasz umysł, ale żebyśmy to samo tworzyli w naszym umyśle, żeby nasze ciało za tym szło. Więc zdecydowanie ta karta dzisiaj jest bardzo pozytywna, żeby nie tylko to, co w energii, ale też i w materii się działo. Dzięki Wam, ale dzięki właśnie temu jednemu słowu, kreacji i no i dwóch słowom, działania, bo bez działania nic się nie zadzieje. Nic się nie zadzieje. To powiedzmy sobie kolor. Zobaczmy, co z tym kolorem. Jaki kolor dzisiaj nas wspiera, ten tydzień. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki kolor nas dzisiaj wspiera, na co, jakim kolorem się otaczać. No, patrzcie. I piękny kolor na cały tydzień. To jest kolor amber, czyli bursztynowy. Bursztynowy, piękny kolor, który nas otacza i mówi tylko tyle, co obudź swoją, no i w tytule, co mieliśmy dzisiaj, obudź swoją kreatywność. Obudź swoją kreatywność i co? Nie obudzisz, jeśli nie będziesz działać. Proszę bardzo. Piękna karta, więc jeśli możecie się dzisiaj przez ten cały tydzień otaczać czymś pozytywnym, no to dobrze, że tak powiedziałem, i jeszcze czymś bursztynowym, to jak najbardziej ten kolor i ten bursztyn <clears throat> sam w sobie też nas wspiera. Jest bardzo dobrym wspieraczem, że tak powiem. Kochani, życzę Wam cudownego tygodnia, pełnego kreacji, działania, zrozumienia, dlaczego działasz. Bo to, że działam, to ja mogę sobie działać, ale fajnie, gdybyście jeszcze zrozumieli, dlaczego działacie. I to już jeszcze powtórzę z wczorajszego live'a, że motywacja, działanie jest dla ciała, a spełnienie, po co to robię, jest dla ducha. Co w rezultacie przynosi nasze, powiedziałbym, szczęście i radość. Więc kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego, pełnego tygodnia, pełnego kreacji, <clears throat> zrozumienia I to tak nawet złotem się pokazuje, pełnego obfitości dla Was. My widzimy się w środę w tym tygodniu, będziemy mówić o bardzo ciekawym temacie, który ogłoszę dzisiaj pewnie. I do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.